Dzień dobry Państwu, a właściwie dobry wieczór. Dawno nic nie było na tym kanale, no bo jak się dużo pracuje albo się nic nie pracuje, no to generalnie no nie ma o czym gadać, tak? I nie ma co pokazać. Proszę Państwa, ja już swoją część drewna z kuzynami zwiozłem. Jest parę tematów i przemyśleń, bo powprowadzaliśmy kilka usprawnień. Niestety kilka, właściwie jedno. I to usprawnienie niestety się nie sprawdziło. No i proszę Państwa, no bywa i tak. Ale o tym za chwilę. No tak, za chwilę, o ile mnie komary nie wpierdolą razem z butami. Witam Państwa ponownie. No tak, krótki wstęp. Komary tną jak porąbane. No ale szanowni Państwo, każdy chce żyć i każdy chce się darmochą najeść. No to jest towar moich kuzynów. Jeszcze nie wywieziony. Dużo towaru S cztery. No tu było moje, tu przynajmniej gdzie jest ślad. Hmm, jak to się stało, że te dwie rzeczy żeśmy ominęli? No jakoś tam się stało. I proszę Państwa, kilka, kilka, właściwie jedno usprawnienie było. A nie, to jest zgnite. O, jest zgnite, nie było warto tego brać. Ale, no proszę Państwa, nie było żadnego filmu z załadunku. No bo tak, y, ja będę gwiazdorzył, tak, na YouTubach, a moi kuzyni będą zapierniczać ciężko, bardzo ciężko fizycznie i ładować moje drewno. Żeby zrobić jakościowy film, proszę Państwa, no trzeba poświęcić trochę czasu, trzeba się postarać. No cóż, a przy załadunkach, no to, to człowiek ma zawsze za mało rąk. Niestety się to nie udaje, a chciałbym, żeby to było coś ja-, jakościowego. Towar moich kuzynów, dużo S cztery, mieli zdecydowanie więcej niż ja. No nie mają czasu, tak? Nie mają czasu. Teraz sezon na sianie kukurydzy. No, ale o co chodzi z naszym patentem? Nasz patent miał na celu optymalizowanie właśnie tego załadunku. Na czym to polegało? Na spięciu, o, na spięciu wiązki gałęzi ze sobą najtańszym pasem, jaki był w markecie. dwanaście pięćdziesiąt, pięć metrów długości, trzysta pięćdziesiąt kilogramów wytrzymałości. No i proszę Państwa, niestety to była klęska. W bardzo wielu przypadkach te pasy musieliśmy rozpinać.
Po to, żeby no, wrzucić to na przyczepę. Wrzucaliśmy, wrzucaliśmy, ładowaliśmy to Ursusem C trzysta sześćdziesiąt. C trzysta sześćdziesiąt z przednim turem, tur dwa, pięćset kilo udźwigu. I teraz tak, o ile tą wiązkę, tą małą, spiętą tym pomarańczowym pasem, to by jeszcze jakoś dało radę, to na przykład już tej tutaj, między tym a tym, e, no słupkiem, tak, bo to tutaj sobie spinaliśmy po takie wiązki, on już nie daje rady pod-, podnieść, tak? Zwłaszcza nie daje rady podnieść, bo tutaj teren jest z górki, tego może nie widać, ale jest z górki. Jeśli podnosimy, mając traktor z górki i ładowacz w ten sposób, no to możemy zapomnieć, żeby on nam to podniósł. Natomiast jak było pod górkę i tak było podnoszone, no to miał dużo lżej. To dało się wyraźnie zauważyć. Proszę Państwa, to może by zdało egzamin, gdybyśmy mieli profesjonalny sprzęt. Dedykowaną ładowarkę, tak, z wysięgnikiem teleskopowym, jeszcze ten tak zwany, nie wiem jak to w rolnictwie nazywają, ten krokodyl, tak, do, no, jak się wywala gnój, no powiedzmy już to, to może by to zadziałało. Druga sprawa, moje podwórko jest malutkie, tak? No nie ma szans. Pierwsze cztery, pierwsze sześć przyczep elegancko dało się wjechać, na podwórku zawrócić, wyrzucić towar, wyjechać bez problemów. Natomiast kolejne przyczepy to już trzeba było na drodze rozczepiać przyczepy, przeczepiać traktor na przedni zaczep, no i wjeżdżać w ten sposób. Później znowu traktor odczepiać, podczepiać się tyłem, podczepiać węże hydrauliczne, tak, do wyrzu-, do wyrzucenia, tak, do wywrócenia przyczepy. No i tak to wyglądało, no niestety. A moi kuzyni z kolei mają inną sytuację. No jako rolnicy oni mają podwórko e, rozmiarów no, <laughs> gdzieś tak jednego hektara razem z zabudowaniami. Więc u nich spoko. Oni mają przyczepy takie jak do słomy, do tych dużych bel ze słomą. I te pakiety, które powiązaliśmy sobie tutaj tymi, e, tymi pasami. Kurczę, ale tną komary jak głupie normalnie, nie wiem co jest grane. No tak, no chcą się najeść, nieważne. Mają przyczepę do wożenia bel ze słomą, tych dużych takich snopków okrągłych. I to może by dało radę z dobrą ładowarką. W naszym przypadku no, z turem dwa, pięćset kilo udźwigu na Ursusie C trzysta sześćdziesiąt, no słabo to szło. To musieliśmy rozpinać najczęściej i dzielić sobie taki pakiet na, na połowę najmniej, a czasami na trzy części.
No i niektóre części były po prostu najzwyklej w świecie ładowane ręcznie. Miało być pięknie, miało być cudownie, miało być tak optymalnie, no niestety nie wyszło. No czasami nie wychodzi, tak? Pomimo że w idei pomysł wydaje się naprawdę dobry, tak? Nie w tym przypadku. Jak mamy dobry sprzęt, dobry, no Ursus C trzysta sześćdziesiąt też jest dobrym sprzętem, tak? Dużo pomógł, nie styraliśmy się tak ciężko. Aczkolwiek, aczkolwiek, proszę Państwa, po pierwszym dniu, po pierwszych sześciu przyczepach, na następny dzień, jak przyjechaliśmy, nie było źle. Po drugim dniu kolejne cztery, cztery przyczepy, tak, razem osiem przyczep, no to kurczę, prawie żeśmy umarli, tak, <laughs> z wysiłku. Położyłem się spać, bo kiedy to było? Z soboty na niedzielę, to musiałem wziąć środki przeciwbólowe, bo nie dało rady zasnąć. Daliśmy radę w dwa dni. Również zwróciliśmy się z prośbą do leśnictwa o wyrażenie zgody na wywóz w sobotę. Leśniczy załatwił, pan Adam. Jestem wdzięczny jak najbardziej. No i się udało. Towar jest na podwórku już, już tnę. dziewięć godzin cięcia było. Na razie towar moich kuzynów jest jeszcze w lesie. No mają swoje zajęcia, tak? Szanowni Państwo, tutaj to tyle. Jeszcze raport z podwórka. Dziękuję za uwagę. Zaraz mnie komary zjedzą do kości. Do zobaczenia, do usłyszenia.